Wielka dziura. Powstała nagle gigantyczna dziura w ziemi. Powstała z dnia na dzień. W Meksyku w stanie Oaxaca powstało gigantyczne zapadlisko. Początkowo dziura miała zaledwie 5 metrów, ale szybko zaczęła się powiększać. Obecnie ma 100 m średnicy i 20 m głębokości. Gigantyczne zapadlisko powstało na jednym z pól w pobliżu Santa Maria Zacatepec w stanie Oaxaca w Meksyku. Jest to słabo zaludniony obszar, a w najbliższej okolicy nikt nie mieszka. Dziura w ziemi ma 100 m średnicy i 20 m głębokości. Jeszcze kilka dni temu miała średnicę 5 metrów, ale stopniowo się powiększa. Gigantyczne zapadlisko w ziemi. Zapadlisko zaczęło się tworzyć w ubiegłą sobotę 29 maja. Według władz jego przyczyną jest uskok geologiczny. Mieszkańcy z kolei uważają, że powstało poprzez nadmierną eksploatację warstw wodonośnych przez koncerny przemysłowe. Według innych teorii zapadlisko powstało, ponieważ pod ziemią znajduje się zbiornik wodny. Nie ma jednak potwierdzenia tej wersji. Sprawą gigantycznej dziury w ziemi zajmują się specjaliści. Nikt nie został poszkodowany. Służby zaapelowały, aby nie zbliżać się do tego miejsca. Gdy w środku zaczęła gromadzić się woda, odgrodzono je kordonem policyjnym.